Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test najnowszej, kompletnej palety od Kobo i jest to paleta Wishing You. Jest to paleta z kolekcji świątecznej, tak mi się wydaje. Bardzo cicho o tej kolekcji w internecie. Poszłam do Natury przypadkiem podczas wycieczki po prostu po sklepach, gdzie musiałam zakupić po powrocie z urlopu kilka rzeczy. Weszłam do Natury, bo czasem po prostu lubię tam złowić jakieś perełki drogeryjne. No i moim oczom ukazała się właśnie ta nowa kolekcja od Kobo. Z tego co widziałam, też dokładnie nie pamiętam, ale wydaje mi się, że są jeszcze jakieś produkty do twarzy z tej kolekcji. Były chyba 3 albo 4 takie obok tej palety kasetki, testery. Natomiast nie zaglądałam, bo szczerze Wam powiem, że jak zobaczyłam tę paletę, to już stwierdziłam, że innych kosmetyków i tak nie będę testować, nie będę wydawać pieniędzy, dlatego że ta paleta jest po prostu kompletna. Moje zaskoczenie było ogromne, że taka paleta przed świętami pojawiła się w drogerii. W palecie mamy 7 produktów, z czego 3 produkty są do twarzy. Jest bronzer, jest róż, jest rozświetlacz oraz są 4 cienie. Paleta jest z lusterkiem. No i kolorystyka tutaj, jak widzicie na swatchach, naprawdę jest całkiem sympatyczna. Jeśli chodzi o cienie do oczu, one mają raczej taką neutralną kolorystykę. Bronzer, róż też są w takiej neutralnej kolorystyce. Odrobinę cieplejszy jest tutaj rozświetlacz. Za chwilę oczywiście pokażę Wam ją w akcji i zobaczycie, czy warto ją kupić, czy nie warto jej kupować. A jej cena regularna w Naturze to 79,99. Ja ją kupiłam ze zniżką, bo miałam kupon 10 zł do końca chyba grudnia, do 20 grudnia chyba taki kupon przy zakupach możecie otrzymać. Także zapłaciłam za nią 69,99, co uważam jest naprawdę fantastyczną ceną, jak za taką paletkę z lusterkiem z 7 produktami. Oczywiście ja już mam opinię na temat tej palety, wiem jak się z nią pracuje, ale za chwilę pokażę Wam to w dzisiejszym odcinku. Także zapraszam Was serdecznie, pamiętajcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu tego odcinka. No i cóż, zapraszam Was bliżej siebie, przechodzimy do makijażu. Zanim rozpoczniemy jeszcze makijaż, to chciałam zrobić tutaj małą autopromocję. Na moim kanale rzadko pojawiają się współprace, ale najlepsze, co mogę Wam oczywiście zaoferować, to inwestycja w naukę, więc przygotowałam dla Was specjalną ofertę tutaj przed świętami, gdybyście chcieli zrobić komuś jakiś fajny prezent albo sobie, albo nie macie pomysłu, co na przykład Wasi najbliżsi mogliby dla Was kupić na prezent, to przygotowałam dla Was do zakupu vouchery prezentowe na stronie. Tutaj możecie kupić vouchery na lekcję makijażu, na dowolną usługę, na szkolenie indywidualne, także do wyboru, do koloru. Oprócz tego jeszcze do świąt, czyli do 23 grudnia jest super promocja na szkolenia online. Oczywiście vouchery, jeśli chcecie zakupić, to mogę wysłać w wersji elektronicznej lub pocztą, a teraz już przechodzimy do makijażu.
Zaczniemy sobie od produktów do twarzy i tutaj w tej palecie jest bronzer, róż oraz rozświetlacz. Bronzer jest w takim neutralnym kolorze według mnie, zobaczymy, jak będzie wyglądał na twarzy. Róż jest dość jaskrawy, dość mocno różowy. Ja zdecydowanie wolę róże w odcieniach brzoskwiniowych. I rozświetlacz Na pierwszy rzut oka jest dość ciemny. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na policzku.
Ja na twarzy mam oczywiście już podkład, mam puder, wykończone brwi, także przechodzimy do aplikacji bronzera. Zauważam, że te dwa produkty są matowe, nie ma tutaj żadnej jakiejś satynowej poświaty, żadnych drobinek, ale jestem ciekawa, jak ten będzie wyglądał na twarzy. Przy swatchach odrobinę się sypały. Po dotknięciu pędzlem nie widzę jakiegoś osypu. Oczywiście rozrabiam sobie na dłoni, tak żeby za dużo go nie przenieść na twarz. No i zobaczymy, czy na mojej opalonej buzi w ogóle ten bronzer będzie widoczny. Bardzo łatwo się przenosi, także tutaj nie widzę absolutnie żadnych problemów. Aplikacja jest naprawdę przyjemna. Jeśli chodzi o pędzel, ja mam pędzel Hulu Pro, chyba 17, ale nie jestem przekonana, postaram się Wam zostawić nazwę w opisie. Bardzo lubię ten pędzel, właśnie jest doskonały do aplikacji bronzera, różu, jest naprawdę wyśmienity. Mimo tego, że ten bronzer nie ma drobinek, to muszę Wam powiedzieć, że na policzku podoba mi się, gdyż nie sprawia absolutnie żadnego problemu. Wygląda na twarzy tak miękko, delikatnie, jest widoczny. Myślałam, że nie będzie widoczny, bo jestem opalona, ale tutaj poziom intensywności, jeśli chodzi o kolor, bardzo mi się podoba. Nie jest ani zbyt ciemny, ani zbyt jasny, więc zdecydowanie na plus. Ja już tutaj nie będę może przesadzać, bo co za dużo to też niezdrowo. Teraz pędzlem Hulu Pro 21, to jest teoretycznie pędzel do pudru, ale też fajnie sprawdza się do różu. Nałożę sobie róż z tej palety. Tutaj również przy swatchowaniu on się nieco osypał, natomiast teraz jak nakładam go na pędzel, ja tego osypu w ogóle nie widzę. No i tutaj powiem Wam, że róż również mi się podoba, naprawdę ładnie się przenosi, tutaj nie widzę żadnych problemów. Jak widzicie, odcień jest taki dosyć jaskrawy, różowy, ja takich odcieni, jak już Wam mówiłam, za bardzo nie lubię, no i do opalonej skóry zdecydowanie bardziej wolałabym róż brzoskwiniowy, natomiast przy aplikacji absolutnie nie widzę tutaj żadnego problemu, ładnie się przenosi. Pigment jest naprawdę w porządku. Żałuję aż, że nie ma żadnej błyszczącej drobiny, bo myślę, że mogłoby to fajnie wyglądać. No, da się budować tutaj pigmentacja, można nieco przesadzić. Jak wiecie, ja czasem lubię przesadzić z różem, więc dla niektórych może być to już zbyt dużo. Natomiast sama aplikacja tych produktów jest bardzo przyjemna i jestem pozytywnie zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że tak miękko będą wyglądały na twarzy. Teraz wezmę pędzel Hulu DS7, to jest taki pędzel właśnie, którego ja używam do rozświetlacza, do pudru pod oczy. I nałożę sobie rozświetlacz, który również przy swatchowaniu też się sypał, natomiast tutaj oczywiście, tak jak z poprzednimi produktami, nie widzę osypu. Wow, ale piękną taflę daje ten rozświetlacz i jest taki złocisty, czyli dla osób, które lubią takie bardziej szampańskie odcienie rozświetlacza, no to ten ma zdecydowanie taki bardziej złocisty, ciemniejszy odcień, ale przepięknie wygląda na policzku. Jest zauważalna drobina, więc tutaj też nie jest taki do końca efekt tafli, tylko faktycznie ja widzę te złote drobinki na policzku. Uważam, że całość wygląda naprawdę spoko, bardzo mi się podoba i jestem pozytywnie zaskoczona.
Przechodzimy do makijażu oczu i w tej palecie są 4 cienie. Uważam, że naprawdę jest super skomponowana ta paleta, jeśli chodzi o cienie, ponieważ mamy naprawdę każdy stopień intensywności. Mamy coś do wewnętrznego kącika, mamy cień błyszczący, który możemy nałożyć na środek powieki, mamy ciemniejszy czekoladowy cień, którym możemy zrobić kreskę i mamy taki naprawdę neutralny, bardzo fajny brąz, który idealnie sprawdzi się jako cień transferowy. A więc zrobimy taki podstawowy makijaż glamour, który myślę, że każda z Was będzie mogła powtórzyć. Oprę się właśnie głównie na tych trzech cieniach, natomiast tym czekoladowym zrobię po prostu kreskę. Może przyciemnię dolną powiekę, ale chciałabym raczej, żeby ten makijaż był taki bardziej świeży niż mocniejszy. Zaczynam od aplikacji korektora na powiekę Multitasker od Rimmel. No ja teraz mam dosyć ciemny odcień, a on i tak u mnie fajnie wygląda nawet przy takiej opaleniźnie. To jest 0,50 cent. Też nie chcę, żeby był ten korektor zbyt jasny, bo jestem opalona, więc 30 tutaj zdecydowanie byłaby zbyt jasna. No nie są one zbyt masełkowe, nawet ten ciemny brązowy powiedziałam, że jest dosyć suchy, jak mam być szczera. Zobaczymy, jak będzie się z nimi pracowało. I zaczynam od tego cienia tutaj, nakładam go w zewnętrznym kąciku. I nie myliłam się, tak jak już mówiłam, bardzo fajny transferowy brąz. Oczywiście może wypadać ciemniej na jaśniejszej bazie. Tutaj mam dosyć ciemną bazę i też teraz przez opaleniznę ten cień nie wypada na mnie dosyć ciemny, jest właśnie taki jasny, transferowy. Wydaje mi się, że gdy nałoży go jakaś osoba, która ma jaśniejszą karnację, na pewno będzie mocniej widoczny. Teraz górę delikatnie wyblenduję sobie jasnym cieniem, tak żeby rozjaśnić tutaj pod łukiem brwiowym. I też od razu sobie rozcieram granicę tego cienia. U mnie ten cień może wypadać odrobinę szaro, ponieważ no, tutaj przy takiej opaleniźnie jak moja na pewno on się będzie troszeczkę wyszarzał. Natomiast myślę, że powinien tutaj bardziej iść w neutralną stronę. Teraz ja sobie ten jasny cień też nałożę w wewnętrznym kąciku. Tutaj całkiem sporą porcję. No, pigment, powiem Wam, że jest sztosowy. I teraz paluchem sobie nałożę ten błyszczący cień i nakładam go w centralnej części powieki. Ten błysk jest taki neutralny, powiem Wam, jest przepiękny, naprawdę bardzo mi się podoba. Rzadko mi się podobają błyski z palet Kobo, zwłaszcza z tych takich dużych. Takiego ładnego tam chyba jeszcze nie widziałam, a ten jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładny. Nie jest tak drobno zmielony, ale też nie ma takiej dużej drobiny która by mi przeszkadzała, więc jest mega. Bardzo ładny błysk. Chociaż powiem Wam, że swatchując go, nie spodziewałam się, że będzie aż tak ładnie wyglądał na oku. Czas na kreskę, zobaczymy, czy ten ostatni element makijażu wyjdzie dobrze. No powiem Wam, że bardzo łatwo się robi kreskę tym cieniem. Absolutnie nie widzę żadnego problemu, pigmentacja jest super. No mega się rysuje kreskę tym cieniem. To jest, pamiętajcie, na sucho. Ja nigdy nie zwilżam pędzla. Jeśli chodzi o maskarę, tutaj nakładam maskarę Benefit Fun Fest. Jest to absolutny, naprawdę hit, odkrycie tego roku, jeśli chodzi o maskarę, jak dla mnie. Po prostu ta maskara fenomenalnie podkreśla rzęsy. I tak pomyślałam, że jeszcze ten błyszczący cień pomieszam sobie z rozświetlaczem i nałożę sobie tutaj na dolnej powiece, tak żeby troszeczkę rozjaśnić spojrzenie. Czyli mieszam sobie dwa błyszczące produkty z tej palety. I pewnie pojawią się pytania, co mam na ustach, więc jeszcze tylko szybko Wam powiem. Konturówka ombre i pomadki ombre róż i ombre nude. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego testu. Mam nadzieję, że ten test i makijaż przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie. No i jestem ciekawa, jakie macie zdanie na temat tej paletki. Ja już częściowo podczas robienia makijażu mówiłam Wam, jak mi się z nią pracuje, co o niej myślę, ale teraz jeszcze na koniec w podsumowaniu powiem, że jestem absolutnie zachwycona tą paletą. Mimo że może ten cień taki transferowy, czyli ten tutaj, nie za dobrze wygląda tutaj przy mojej opalonej skórze, ponieważ wpada po prostu bardziej w szarość. Uważam, że na jaśniejszych karnacjach może wyglądać bardziej na neutralny, natomiast u mnie on się dosyć mocno chłodno wybija. To uważam, że paletka jest absolutnie kompletna. Macie tutaj wszystko do wykonania pełnego makijażu. Bałam się trochę tych produktów do twarzy, ponieważ to, że nie mają żadnej drobiny, że są matowe, nie będzie wyglądało dobrze na twarzy. Niemniej jednak naprawdę super się pracowało z tymi produktami do twarzy. Bronzer i róż przepięknie się przekładał. Absolutnie nie zauważyłam żadnych problemów, nie wyglądają na twarzy tak kredowo, wiecie, o co mi chodzi. Przekładały się na twarz przepięknie i myślę, że wyglądają naprawdę całkiem w porządku. Rozświetlacz nie jest w takim szampańskim odcieniu złota, także osoby, które lubią właśnie takie jaśniejsze odcienie i też lubiące tafle, to z tym rozświetlaczem niestety nie za bardzo się polubią, ponieważ on wyraźnie ma tutaj taką złotą drobinkę i wpada właśnie bardziej w takie klasyczne złoto, tak bym to nazwała.
Także ogólnie mi te produkty do twarzy bardzo przypadły do gustu. Tak samo cienie, tutaj super się pracowało, ten jasny cień jest mega napigmentowany, brązowy, ciemny również. Mówię Wam wprost, bez problemu zrobiłam przy użyciu tego cienia kreskę i nawet nie wiem, czy coś się za bardzo osypało, szczerze mówiąc nie zauważyłam, może jakieś tam dwie kropeczki się pojawiły cienia, także naprawdę sztos. Mimo tego, że te cienie przy swatchowaniu nie były jakieś za bardzo masełkowe, błysk mega na plus, przy swatchu nie wiedziałam, że tak będzie fajnie wyglądał na oku. Ma bardzo ładne złoto-srebrne drobinki, jest naprawdę przecudny. No i uważam, że paletka jak na paletę z lusterkiem, czyli paletę kompletną, taką, którą możecie ze sobą zabrać na jakiś wyjazd, czy nawet na święta do rodziny, czy komuś sprezentować, bo uważam, że ta paleta będzie świetnym prezentem na święta, zwłaszcza że jej cena regularna to 80 zł. Ja zapłaciłam bez grosza, ja zapłaciłam za nią 69,99, także 70 zł za taką paletę, czyli 10 zł za każdy produkt pojedynczo i naprawdę fajna, ładna paleta z lusterkiem. No ja serdecznie Wam polecam. Jestem miło zaskoczona, ponieważ powiem Wam wprost, że ja za bardzo Kobo nie lubię. Bardzo rzadko kupuję coś tej marki, bardzo rzadko coś mi się sprawdza. Nawet nie testowałam też ostatniej kolekcji z Danielem Sobieśniewskim, przepraszam, marki Daso wypuszczonej, ale to jest też Kobo. Także nie testowałam, bo jakoś mi te produkty po prostu nie porwały. Patrząc na nie, to nie było coś odkrywczego. Natomiast tę paletę jak zobaczyłam w drogerii na półce, to wiedziałam, że muszę ją przetestować i to był dobry wybór, ponieważ mogę ją Wam z czystym sercem polecić. Także dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym odcinku, co myślicie o tej palecie, czy już ją może macie. W sumie za bardzo nic nie słychać o tej kolekcji w internecie, więc jestem ciekawa, czy w ogóle wiedziałyście, że coś takiego wyszło. Dajcie znać w komentarzu i dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!